Cześć moi drodzy, to kolejna odsłona wideobloga. W roli głównej jak ostatnio Jakub Dukiewicz. Sami tego chcieliście, sami o to prosiliście, więc macie. Fizjoterapeuta, z którym spędzam bardzo dużo czasu w trakcie całego roku. Myślę, że chyba więcej czasu niż z własną żoną i synem. Ale dziś powiemy sobie przede wszystkim o rozciąganiu. Czy warto się rozciągać? Co rozciągać? Oczywiście jakie ćwiczenia?
Rozciąganie to temat wbrew pozorom bardzo kontrowersyjny, bo nie dość, że specjaliści nie są zgodni co do tego, jak się rozciągać, kiedy się rozciągać, ile się rozciągać, to badania też tam nie ułatwiają wcale tego. Dlatego my przedstawimy te rzeczy, które wykorzystujemy, które są najskuteczniejsze w treningu biegacza i które są niezbędne. Oczywiście nie jesteśmy w stanie pokazać wszystkich ćwiczeń, ale myślę, że te, które dzisiaj zobaczycie, będą dla Was bardzo cennymi wskazówkami.
Oj nie. Teraz jeszcze powiemy sobie o tym, jak w zasadzie podchodzić do rozciągania, bo ja nigdy nie rozciągam się na siłę. Nie wchodzę w zakres taki bólowy, dużego dyskomfortu, że nie mogę wytrzymać wręcz. Wtedy właśnie nasz mięsień wykonuje bardzo dużą pracę.
Tak, i dodatkowo zachodzi wtedy odruch na rozciąganie, którego nie chcemy wywołać, dlatego jeżeli się rozciągamy, to dochodzimy do granicy delikatnego dyskomfortu, nigdy nie wchodzimy w pozycje bardzo bolesne, bo nie dość, że mięśnie są zmęczone naszym bardzo mocnym treningiem, to dodatkowo jeszcze katujemy je rozciąganiem, a tego nie chcemy im serwować.
A skoro już mówisz o mocnym treningu, moi drodzy, kiedy właściwie można się rozciągać? Każda pora jest dobra. Rozciągam się przed ważnymi treningami, ale tylko do pewnego momentu, tylko do powrotu do funkcji, jaką moje mięśnie mają wykonać. Uelastyczniamy ich działanie, ale całe to przygotowanie, czyli zakres mojego ruchu jest przygotowywany w początkowej fazie przygotowań całego roku, czyli są to miesiące głównie, głównie zimowe. A powiedzmy jeszcze o tym, że kiedy wracam po roztrenowaniu, to tracę swój zakres ruchu tak naprawdę, czyli muszę powoli się zaczynać rozciągać. Pierwszy miesiąc, bo około tyle to trwa, to jest powrót do tego stanu, który miałem na koniec sezonu. Czy to długo?
Myślę, że tak funkcjonuje nasz organizm. Muszę przyznać, że takim dobrym testem, jeżeli chodzi o rozciągnięcie mięśni Adama, jest rozciągnięcie mięśni pośladkowych. Na początku sezonu zawsze <laughs> widzę, że to idzie strasznie topornie, ale z każdym kolejnym tygodniem wygląda to coraz lepiej i oprócz rozciągania statycznego wprowadzamy mobilizację i wszystko potem wygląda tak, jak powinno wyglądać.
Właśnie, moi drodzy, często po ciężkich treningach pytacie, czy rozciągać. No otóż nie. Bo ciężki trening dla naszego mięśnia jest to bardzo dużo mikrouszkodzeń. Mikrouszkodzeń, które muszą się zregenerować. Więc jeżeli ja zafunduję po ciężkim treningu tempowym, po siłowni, po sile biegowej moim mięśniom kolejną dawkę rozciągania, szarpania, stworzę tak naprawdę więcej mikrouszkodzeń i nie będę wcale czuł się lepiej, a mój okres powrotu do pełni wypoczynku będzie dłuższy. Ja rozciągam się, jak dobrze wiesz, następnego dnia.
To jest bardzo dobre wyjście. Po treningu, po długim treningu, nawet po długim rozbieganiu proponuję i sami to stosujemy delikatne powrócenie do zakresu ruchów, a jeżeli chcemy poprawić nasz zakres ruchu, stosujemy oddzielną jednostkę treningową.
Moi drodzy, tego się trzymajcie, to są bardzo ważne wskazówki. A teraz przechodzimy do ćwiczeń. Pokażemy Wam kilka tych wybranych, tych najważniejszych, te, które uważamy, że są naprawdę niezbędne do biegania.
Ale jeżeli obserwujecie Instagrama Adama, tam na bieżąco wrzucamy ćwiczenia rozciągające, rozgrzewki, treningi, więc możecie tam wszystko zaobserwować.
Podejrzeć. Nie zapomnijcie również subskrybować. Ten odcinek powstał na Waszą prośbę, zgodnie z komentarzami, jakie pojawiają się tutaj właśnie na dole.
Ok, zaczniemy sobie od rozciągania mięśni zginaczy biodra. Głównie skupimy się na mięśniu biodrowo-lędźwiowym. Jest to bardzo ważny mięsień w treningu biegacza, który często jest przykurczony, a na pewno jest przykurczony u osób, które dużo czasu spędzają przy biurku.
Potwierdzam, jak długo posiedzę, to właśnie tak się dzieje.
Czyli możecie robić sobie przerwy podczas siedzenia i się rozciągać. I teraz tak, przyjmujecie prawidłową pozycję, rozciągamy w tym momencie lewą grupę zginaczy, dlatego ustawiamy prawidłowo kręgosłup, nie wchodzimy w hiperlordozę, bo napięty mięsień biodrowo-lędźwiowy ustawia miednicę w przodopochyleniu. Ustawiamy prawidłowo nasz kręgosłup i prawym kolanem idziemy do przodu, czując rozciąganie tej lewej strony, ale idziemy do momentu, w którym czujemy dyskomfort. Nie idziemy za bardzo, nie idziemy dalej. Następnie możemy utrzymać tą pozycję przez około minutę, aby wpłynąć żeby rozciągnąć mechanicznie struktury, kolagen, bo tylko w ten sposób możemy na to wpłynąć. A jeżeli chcemy bardziej dynamicznie rozciągnąć ten mięsień, wchodzimy i wychodzimy z pozycji pełnego rozciągnięcia i wykonujemy około 20 ruchów.
A ja od siebie dodam, moi drodzy, że na początku dla mnie są dwie rzeczy bardzo ważne. Żeby noga z tyłu była aktywna, czyli to jest noga pasywna, to jest noga aktywna, a druga, że napinam mięsień poprzeczny brzucha. Jeżeli chcecie się nauczyć go napinać, to musicie przede wszystkim spotkać się z fizjoterapeutą i poprosić go o poradę.
Dokładnie. Kolejną ważną grupą mięśni, którą należy rozciągnąć, są mięśnie z przodu uda, czyli głównie mięsień czworogłowy. Teraz Adam zaprezentuje, w jaki sposób rozciąga mięsień czworogłowy.
Ta sama zasada, czyli napinamy mięsień poprzeczny brzucha, zanim zaczynamy rozciągać mięsień czworogłowy. Napięty brzuszek, stopa aktywna.
Pilnujemy, żeby kręgosłup nie zwiększył swojej lordozy. Na pewno będzie Was ciągnęło do tej pozycji, musicie tego pilnować. Dokładnie. Bardzo dobrym rozwiązaniem oprócz mechanicznego rozciągania jest także praca z układem nerwowym, czyli poizometryczna relaksacja. Polega to na tym, że Adam przez około 5-10 sekund z siłą 20% stara się zbliżyć stopę do podłogi, czyli w ten sposób napina mięsień czworogłowy. Trzymamy Następnie następuje głęboki wdech, wydech. To jest bardzo ważne i przyciągamy piętę do pośladka. Wykonujemy około 4-5 powtórzeń tego ćwiczenia. Prostszą wersją dla ludzi, którzy mają problem z tamtym ćwiczeniem, jest pozycja w leżeniu na brzuchu. Następnie chwytamy dłonią za stopę. Jeżeli jesteście takimi pokurczami, że nie jesteście w stanie się chwycić za stopę, możecie użyć paska. I taka sama zasada, wytrzymujemy w pozycji przez około minutę albo stosujemy poizometryczną relaksację, czyli próbujemy wyprostować nogę w kolanie przez 5-10 sekund. Trzymamy, następnie głęboki wdech, rozluźnienie i przyciągamy piętę do pośladka. Następne ćwiczenie rozciągające. Teraz będziemy rozciągać bardziej w funkcji, taśmę skośną. Proszę bardzo, pozycja ukłon chiński.
Stopy aktywne.
Stopy aktywne. I powiedzmy, że rozciągamy teraz prawą stronę, czyli idziemy do lewej strony do momentu dyskomfortu. Trzymamy taką pozycję przez około minutę, a następnie zmieniamy stronę. Kolejną bardzo ważną grupą, którą należy rozciągnąć, jest grupa mięśni pośladkowych. Nie będziemy się skupiać na konkretnych mięśniach, czyli pośladkowym małym, średnim, wielkim, tylko będziemy rozciągać całą grupę pośladkową. Proszę bardzo, przybieramy taką pozycję. Najlepiej, żeby był kąt w stawie kolanowym około 90 stopni. Następnie idziemy lewym, w tym przypadku lewym biodrem do prawej strony albo klatką do podłogi. Trzymamy taką pozycję przez około minutę. Możemy też pogłębiać ruch, czyli mobilizować mięsień poprzez wchodzenie do pozycji maksymalnego rozciągnięcia i wychodzenie z tej pozycji. Teraz rozciągniemy sobie grupę kulszowo-goleniową. Jesteśmy w klęku, następnie nogę, którą chcemy rozciągnąć, przesuwamy do przodu, opieramy piętą o podłogę. Jeżeli ktoś podczas rozciągania będzie czuł dyskomfort, może zgiąć nogę w kolanie. Następnie wykonujemy rozciąganie nie poprzez zgięcie całego kręgosłupa, tylko przez ruch tylko w stawie biodrowym. Proszę bardzo. Znowu pozycja właściwa, tak jak w poprzednich ćwiczeniach i ruch tylko wykonujemy w stawie biodrowym. Idziemy do momentu delikatnego napięcia i trzymamy około minutę.
I już czuję rozciąganie.
Jeżeli chcemy się skupić na mięśniu dwugłowym albo półbłoniastym, półścięgnistym, możemy to modulować poprzez skręt stopy. Będziecie czuć raz rozciągnięcie po jednej stronie, jeżeli skręcicie teraz stopę do środka, po drugiej stronie. Kolejną grupą mięśni, którą chcemy rozciągnąć, jest grupa przywodzicieli, niestety często zapominana przez wszystkich, a jest bardzo istotna w prawidłowym ustawieniu miednicy. Przybieramy taką pozycję jak Adam, jedna noga w klęku, druga wyprostowana w bok, następnie dłonie opieramy o podłogę, kręgosłup cały czas ustawiony jest w prawidłowej pozycji i schodzimy do momentu, w którym czujemy uczucie ciągnięcia. Wytrzymujemy w tej pozycji przez około minutę Albo mobilizujemy tkankę poprzez ruchy do końca zakresu ruchu i wracamy. Możecie utrzymywać stopę opartą stroną przyśrodkową o podłogę albo piętą, jak wolicie, jak czujecie bardziej, że jest rozciągany mięsień.
Czyli warto się rozciągać. Dla mnie jest to świetne uczucie, kiedy moje ciało jest rozciągnięte troszeczkę bardziej niż zakres ruchu, który wykonuję, czyli kiedy biegnę chociażby, moja noga z tyłu jest wyprostowana, a noga z przodu jest wysoko uniesiona i czuję komfort. Nie czuję, że walczę ze swoim ciałem z każdym kolejnym krokiem, wtedy mniej się zakwaszam, biegam bardziej ekonomicznie, a przede wszystkim bardziej wydajnie, co pomaga mi pokonywać ostatnie 200 metrów bardzo szybko.
Tylko pamiętajmy, że tak jak mówiliśmy, nie każdy z nas jest joginem, dlatego rozciągamy tylko swoje najsłabsze miejsca, najsłabsze ogniwa, skupiamy się na tym. Przed treningiem wykonujemy dosłownie wybieramy sobie kilka fragmentów ciała, które chcemy rozciągnąć, a na koniec treningu, jeżeli był mocny trening, nie katujmy dodatkowo swojego ciała i niech to rozciąganie będzie delikatne, wróćmy do prawidłowych zakresów ruchów, a jeżeli chcemy się naprawdę dobrze rozciągnąć, poświęćmy na to najlepiej oddzielną jednostkę treningową.
Dokładnie, po ciężkich treningach nie rozciągam się. Nie rozciągam się również po siłowni, po sile biegowej, nie tylko po sesjach, w których biegam w kolcach albo biegam bardzo, bardzo szybko. Te sesje często wywołują u mnie uczucie takich obolałych mięśni, mięśni ciężkich i to są właśnie mikrouszkodzenia, które zostają na długo. Często mówimy, o, że mam zakwasy. Nie, moi drodzy, 2-3 dni później to nie są zakwasy, tylko mikrouszkodzenia. Nie serwujmy ciężkiego treningu, którym jest rozciąganie, naszym mięśniom zaraz po ciężkiej aktywności. Pamiętajcie, że masaż to również jest ciężka praca dla mięśni.
I dla fizjoterapeuty.
Tym bardziej.
Dlatego na szczęście Adam nie nadużywa mojej pracy i robimy to tylko wtedy, kiedy to jest niezbędne. Dlatego jeżeli biegacie nawet amatorsko i nie macie dostępu do masażysty, to nic strasznego, bo Adam tylko wtedy korzysta, kiedy naprawdę musi.
Zachęcam Was do tego, żebyście przemyśleli temat rozciągania, żebyście pracowali w odpowiednich płaszczyznach, a przede wszystkim w odpowiednim układzie ciała. Bo jeżeli Wasze rozciąganie, jeżeli chcecie rozciągnąć dwójkę, a tak naprawdę rozciągacie przywodziciele, co Wam już pokazaliśmy, to wtedy jest to duży błąd. Wtedy nie pracujecie nad zabezpieczeniem swojego ciała przed kontuzją dwójki, tylko w zupełnie innym kierunku. Więc ta świadomość, te ćwiczenia, które Wam pokazaliśmy, wypróbujcie, komentujcie na dole, subskrybujcie ten kanał, żeby oglądać równie ciekawe odcinki i żeby coraz częściej widywać tego tutaj dżentelmena.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Aby uzyskać dostęp do materiałów przedpremierowych, jak i również do materiałów dodatkowych, koniecznie zapisz się na newsletter na stronie adamkszczot.pl/blog.